Dzień dobry, sprzedam książkę tanio. Panie kochany, a za darmo by mi pan dał. Za darmo to mogę panu szczelić w ry... Witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Tym razem nie będą uwagi szkolne, ale będą najlepsze rozmowy na OLX-ie. Słuchajcie, czy zastanawialiście się kiedyś, że chcieliście coś sprzedać, ale przyszedł taki Janusz i po prostu wyprowadził was z równowagi? Bo mi się to zdarzyło wielokrotnie, <laughs> a rozmowy na OLX-ie to jest po prostu święty graal. Są śmieszne, są nieśmieszne. Oczywiście w międzyczasie będą moje TikToczki właśnie z tych rozmów OLX-owych. Dobra, lecimy z pierwszą rozmową, słuchajcie.
Dzień dobry, jaka cena tych spodni? Czarne za 15 zł. Nie rozumiem. Jaka cena tych spodni za 15 zł? Czarne spodnie na zdjęciu. 15 zł to cena za spodnie. Nie rozumiem, o jaką inną <laughs> cenę może chodzić. Cenę z przesyłką? Nie przesyłka, tylko same spodnie. Za ile można kupić? Opłata, którą należy wynieść za spodnie w momencie zakupu, to 15 polskich złotych. Słownie 15 złotych. Pyliny. No jak tu teraz nie zrozumie ta babka, to ja już nie wiem po prostu, jak można jej jeszcze powiedzieć, że te spodnie kosztują cholera 15 złotych. Nie musi pani ze mnie drwić, bo ja wiem, ile spodnie koszyją. Tylko myślałam, że to <laughs> jest cena złoty 50. Oczywiście, bo jej się na pewno pomyliło, wystawiając te spodnie. Ale nie samo 15, bo to za drogo jest i podziękuję za to. No i pani ładnie podziękowała. Oczywiście no nie zrozumiała niestety, jakie było zadanie, czyli przeczytać ze zrozumieniem, że czarne spodnie kosztują po prostu 15 zł. Dobra, lecimy nexcik. Mieszaniec. Sunia jest zdrowa. Ma szczepienia i książeczkę. Czy wiecie może, jak duża będzie, w sensie po jakiej matce i ojcu? Mogę prosić więcej zdjęć? Takie dostałam zdjęcie matki od poprzedniego właściciela. O, a słodki ten pies. Co to jest za pies? Rottweiler? A to chyba ojciec, siura widać od razu. <laughs> Faktycznie. Dogadali się, ale czy kupiła ostatecznie, tego nie wiemy. Bardzo kulturalny kupujący. Dzień dobry, szanowny panie. Witam tego zacnego poranka. Przeczytałem pańskie ogłoszenie, zatem śpieszę do pokoju obok po słownik, by pana mą polszczyzną nie zarazić. A co to jest w ogóle? Wzmacniacz gościa. <laughs> Gościu chce kupić wzmacniacz pioniera, okej. A wręcz zachęcić pana zamierzam do udanej dla obojga stron transakcji. Jaka jest ostatecznie cena tego oto wzmacniacza i czy można go na miejscu sprawdzić? Gdyż wożę w aucie cały zestaw gotowy do łupania. Brakuje tylko jednostki mocy, którą to pan oferuje na sprzedaż. Czekam na odpowiedź z wyrazami szacunku. No nie no, tak elokwentnie pan odpowiedział, że ja bym ten wzmacniacz mu nawet pojechał i za darmo dał. Serio. Wchodzimy w taki bardzo elokwentną sprzedaż.
Witam ekscelencję Dawida. Bardzo mi miło nawiązać kontakt z tak kulturalnym jegomościem w tych niekulturalnych czasach. Ogólnie rzecz biorąc, cena nie podlega negocjacji, jeśli rozmawiamy tylko o jednym urządzeniu, ale za tak finezyjną wiadomość jestem w stanie opuścić cenę tego wzmacniacza o 20 zł. Dobry sprzedający, prawdziwy sprzedawca. Oczywiście wiadoma sprawa, jeśli dysponuje szanowny pan gotowym do montażu systemem audio w swoim pojeździe, jak najbardziej możemy go na miejscu <laughs> uruchomić i sprawdzić, czy będzie panu odpowiadał.
No Łukasz i Dawid, ja pogratuluję wam, żeście zrobili
przepiękną robotę. No to jest coś wspaniałego, że dwójka elokwentnych, bardzo kulturalnych ludzi po prostu w taki sposób ze sobą pisze. Lecimy dalej.
Najlepsze rozmowy na OLX-ie. Panie, laptop przyszedł, ale nie włącza się. No jasne, że się nie włącza, przecież sprzedany był jako uszkodzony. Pozdrawiam. Chcesz mi powiedzieć, że wydałem 2000 zł na uszkodzony laptop? No, tak pechowo wyszło. Sam bym nie uwierzył, że ktoś to kupi. Chyba nie masz za dużo oleju w głowie. A po co w ogóle sprzedajesz uszkodzonego laptopa? No, sam potrzebuję pieniędzy na nowy laptop. <laughs> Bez żartów, na pewno nie kupujesz nowego laptopa za moje pieniądze. Już zamówiłem. Uważaj, dostaniesz to z powrotem. Przecież ja mam twój adres. Jeszcze ci pod drzwiami nasram.
Mamy Mercedesa S320 CDI model W220, słuchajcie, perełeczka. Słuchajcie, model S-klasa 6600 zł, Paweł sprzedaje. Ktoś pisze, on chociaż odpala? Jedzie? Rozumie pan w ogóle filozofię S-klasy? Przed zakupem takich samochodów należy mieć prawidłowe podejście do marki Mercedes. To nie jest jakiś Passat, żeby zadawać te pytania. Wydaje mi się, że on chyba nie działa, nie? To odpala czy nie? <laughs> Nie. No Mercedes jest filozofia S-klasy zachowana, no po prostu nie odpala i tyle. Jedzie, nie jedzie. No i tak to jest, widzowie. Lecimy z dalszymi rozmowami, bo ja jestem głodny nowych rozmów. Zostawcie, widzowie, łapeczki w górę, jak chcecie więcej najlepszych rozmów z OLX-a i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo 70% z was mnie nadal nie subskrybuje. To już mamy nie OLX-a, ale już mamy Messenger, ale jest coś takiego jak Marketplace na Facebooku i tam są również mocne kwiatki, poważnie. Lecimy z... Mieszkam w Bydgoszczy, a te króliczki skąd są? Ja nie mam królików. <laughs> Okej, to po co takie pytanie w ogóle? Mogę wiedzieć, gdzie mieszkają te króliki? No chyba Mirosława z Bydgoszczy trochę ma odklejkę. Mogę wiedzieć, gdzie mieszkają te króliki, ale ja nie mam żadnych królików. Ja rozumiem. A te króliki to skąd są? Miejscowość. <laughs> Czy pani umie czytać? Z tej rozmowy dowiedzieliśmy się, że pani Mirosława z Bydgoszczy chce kupić króliki, a osoba, do której napisała, nie ma tych królików, ani też nie wie, gdzie mieszkają te króliki. U mnie, słuchajcie, w domu nie ma żadnych królików, a wy w komentarzu napiszcie, jak jesteście w tym miejscu, czy macie jakieś króliki, czy znacie jakieś króliki. Dostawka do wózka. Ja nawet nie wiem, co to jest dostawka do wózka. Jeszcze nie mam dzieci, więc jak ktoś wie, co to jest, to też mi napiszcie. Aktualnie proponuję 180 zł i odbiór osobisty.
Witam, za 180 zł możemy sprzedać bez poduszki. Pozdrawiam. Mogę dać tyle za cały zestaw. A co pan zrobi z tą poduszką? <laughs> Sprzedam za 40 zł. No i to jest idealny marketingowiec. Widzowie, ja się uczę o takich ludziach. Naprawdę to jest myśl idealna, marketingowiec perfekcyjny. Wydaje mi się, że pan powinien sprzedawać coś więcej niż tylko dostawkę do wózka. Lecimy. Ej, w ogóle kupiłem sobie ostatnio takie lampy. Dajcie znaka, czy one w ogóle coś mi dają.
Najlepsze rozmowy na OLX-ie. Adidaski, Stan Smith, skórka naturalna, rozmiar 46. Witam, ja w sprawie Pumy. Pumy? Tej, co ma jaja z gumy. <laughs> Jasne, a ja mam męża policjanta, frajerze, także powodzenia. A ty zapewne zarejestrowany telefon albo laptop. Zobaczysz, czego będziesz miał jaja. Ok.
Volkswagen Golf Plus <laughs> opłacony, zarejestrowany, serwisowany w ASO Igła. <laughs> No to jest, że tak powiem, wydaje mi się, że tutaj mamy, a to są głuchołazy opolskie, okej. A czy to jest z niedawnego zalania? Zalany samochodzik teraz odpicowany, odmalowany, można sprzedawać jeszcze kręcony licznik, najlepiej tak, co trochę mniej. Tu mi się troszeczkę nie zgadza coś, zabawimy się w detektywa, bo wydaje mi się, że to nie jest prawda, bo patrzcie, tutaj mamy, słuchajcie, 15 września 2024, co nie? A ogłoszenie jest wystawione 10 września, czyli to było 5 dni wcześniej, a tu jest, że niby godzina jest późniejsza i wydaje mi się, że to jest Golf 4, a to jest Golf Plus. To są dwa inne w ogóle samochody i w ogóle też jest inny kolor. No ale nie wiem, może jakaś czasoprzestrzeń się, słuchajcie, tu rozwaliła czy coś, ale ewidentnie sfejkował, ale detektyw Tofi, widzowie, wam wszystko wyjaśniłem, wszystko wiecie, lecimy z następnym. Sprzątam po ciotce mieszkanie. Wystawiłem dwa stare, nieużywane fotele za darmo. W ogłoszeniu transport i wyniesienie we własnym zakresie. No i trafił mi się as. Ja już jestem ciekaw tego asa, naprawdę, lecimy, zobaczymy. Witam. Możliwa wysyłka? Tak. Dobra, to super, mogę podać adres? <laughs> A jak to panu wysłać? No nie wiem, no, nie wiem, kurierem? Tak, na pewno przyjdzie kurier, weźmie i tyle. Któryś konkretny kurier pana interesuje? A zna pan taką firmę jak Schenker? Znam. Jeśli tak, prosiłbym Schenkerem. Jaki kod pocztowy do wysyłki, żeby wyliczyć koszty? Ale jakie koszty? W ogłoszeniu jest za darmo. No tak, no jak już jest w ogłoszeniu, że za darmo, no to ja nie przyjadę, tylko proszę mi też za darmo wysłać. Ależ oczywiście, że fotele są za darmo. Jest w ogłoszeniu informacja, że transport i wyniesienie we własnym zakresie. Dlatego kalkuluję, ile wyniesie pana transport. Na moje oko Schenker to jakieś 200 zł za paletę, dwie palety to 400 zł, plus do tego ktoś do zapakowania i zniesienia. Myślę, że za 100 zł bym kogoś znalazł, razem 500 zł i ma pan fotele u siebie. Elegancko, pięknie rozpisane, 500 zł jest pańskie.
Panie, nie bądź sknera, wysyłaj i pozbędziesz się problemu, a mi się bardzo przydadzą. <laughs> Takie asy są najlepsze, to są najbardziej leniwe kluchy na świecie. Tej on se siedzi na kanapie u siebie w domu, nie na kanapie, na podłodze, bo tej kanapy nie ma. I on myśli, że mu ktoś to po prostu przywiezie i mu zmontuje najlepiej, nie? Ja sknera w życiu. Podstawia pan opłacony transport, to nawet lampę gratis <laughs> dołożę. Nie, to jest bardzo dobre rozumowanie. Zapłaci pan za transport i biorę. Od razu podaję dane w ogłoszeniu za darmo, to nie dam ani grosza. Jak dla mnie, to może pan również przyjść pieszo lub samemu podjechać i zabrać. Bardziej za darmo się już nie da. Panie, proszę mi zapakować, przywieźć za darmo. Ja panu nie będę dawał żadnych pieniędzy. Także kolega to bardzo odklejony. Lecimy dalej.
Najlepsze rozmowy na OLX-ie. iPhone'ik szósteczka, sprawny, 1600 zł. Jest możliwość wymiany z dopłatą? Za 700 zł i 11 klatek dla chomików, ale jedna jest używana. <laughs> Jaja sobie robisz? Na chuj 11 klatek dla chomików? Nie robię. Mogę zaoferować 800 zł plus 40 kg karmy dla giekona. Prowadzę sklep zoologiczny. <laughs> Na chuj 40 kg karmy, jak ja giekona nie mam. Mam do sprzedania dwa giekony. 99 zł za sztukę.
Witam, jak chodzi amortyzator? <laughs> Góra, dół. <laughs> Wytłumaczył mu elegancko, jak chodzi amortyzator. <laughs> Chodzi mi, czy płynnie. No więc tutaj gnojek ewidentnie jakiegoś starego disował. Stary po prostu nie wiedział, co powiedzieć. Szybki diss i tyle. Dzień dobry. Jestem zainteresowana tym iPhone'em. Aktualne? Tak. Niestety nie jestem w stanie go kupić. Jeszcze się uczę. Czy może mi go pan podarować? Przykro mi, ale nie. Ale ja mam niedługo urodziny, bardzo proszę. <laughs> Ej, powiem wam, że to nie... To jest takie śmiech przez łzy, bo powiem wam, że nieraz mi się naprawdę zdarzało, że ktoś do mnie pisał, ja nie wystawiałem nic na OLX-ie, po prostu do mnie na Instagramie, na którego was koniecznie zapraszam. I tak pisali mi ludzie właśnie w taki sposób, że mają urodziny albo coś tam, takie młodsi widzowie i czy ja mogę im coś kupić. No, słuchaj, bratku, ucz się porządnie, to se za niedługo kupisz tego iPhone'a i nie będziesz musiał żulić po innych osobach, nawet jak masz za niedługo urodziny. No dobra, <laughs> lecimy z następną. Sofa aktualna? Tak. Ta do oddania za darmo. Tak, tylko nie mam czym. Znak zapytania. Nie mam czym. Ale co nie mam czym? Przywieźć. Może pan, pani zamówić transport na tą okazję. Proste rozwiązanie, prosta odpowiedź. To kosztuje. Sofa jest aktualna, transport kosztuje. No, wszystkie dane są tu podane, każdy wie, co jest 5. Mamy tutaj już kolejną, chyba trzecią czy czwartą osobę, która nie bardzo rozumie, że transport czegoś kosztuje.
Najlepsze rozmowy na OLX-ie. Dzień dobry, chcę kupić plecak do szkoły. Czy da się taniej, bo ja nie mam pieniędzy. Dzień dobry, nie można taniej, ponieważ kwota 20 zł za praktycznie nowy plecak to nie jest dużo. Słucham?
Nie jest dużo? Chyba żart. Jak można być tak pazernym i nie pomóc dziecku? Że co, proszę? A pani myśli, że dlaczego go sprzedaję? Żeby dołożyć na nowy plecak dla mojego syna. Żegnam. Cwaniara dobra z ciebie jest. Nie zostawię tego tak. I cię opiszę.
Czy ten przedmiot jest nadal dostępny? Jakieś rzeczy darmo dla osób potrzebujących? Co? Dzień dobry, tak, ja jestem osobą potrzebującą. Czy podać adres do wysyłki? Ja się pytam <laughs> odwrotnie. Proszę mi za darmo oddać, bo ja jestem bardziej potrzebujący od ciebie, bratku, więc uspokój się. <laughs> Odwrotnie ma być. Nie tak ta rozmowa miała przebiegać. No dobrze, lecimy dalej. Siema, sprzedajesz tego iPada? 100 funtów daję maksymalnie. Tak. Ile chcesz? Sprzedaję nowe, nieotwierane za 400 funtów, a nie za 100 Weź nie pewnie rozje... Ja se go naprawię, ale dam maks 100 funtów. Napisał, że sprzedaje nowy, nieotwierany. Jak ma być rozwalony? To pisze. Obiecałem już dzieciakowi nie odpier... <laughs> Zaproponowałeś go dziecku, to możesz teraz odzaproponować, bo go i tak nie dostanie. <laughs> I do niego zadzwonił. Mamy rozmowę, słuchajcie, z Messengera, to już się grubo robi. Ja już jestem, widzowie, podstresowany, co się wydarzyło dalej, bo od niego nie odebrał. Dlaczego chcesz ze mną rozmawiać na kamerce? Bo jesteś cwaniak, a jak taki jesteś, to sam to mu kurwa powiedz, że nie dostanie iPada. Co jest? Co za człowiek w ogóle? No to jest mocny gagatek, który wyświadcza się dzieckiem. Okej, mamy następną konwersację. Użytkownik online, Mortal Kombat 10 na PlayStation 4.
Nie? Mortal.
Jak była miała, ktoś ma oszustwo, to samo gra ten, to nic, nie pytaj, to oszustwo. Co? Czekaj. Chcę wiedzieć, mam, kupuję grę. Co to jest za jakieś losowe słowa generator? Czekaj. Jak była miała, ktoś ma oszustwo, to samo gra. To brzmi trochę, jakby ktoś w translator wrzucił, ale też nie wiem. Przepraszam, czy może pani napisać wszystko na spokojnie jeszcze raz? Żadne zdanie powyżej nie jest napisane poprawnie i nic z tego nie rozumiem. W porządku. Chcę, wezmą, to kupuję płyta gra. Przepraszam, złe pisałam, bo chciałam się kupuję płyta gra. Ej, ale wiecie co? To może nie być śmieszne z tego względu, że osoby, które nie dosłyszą albo w ogóle nie słyszą, mogą tak pisać, które nie słyszą od dziecka, bo właśnie jak ktoś tak pisze niezrozumiale, to mi ktoś kiedyś powiedział, że to może być osoba niesłysząca i oni sklejają tak zdanie i oni nie wiedzą, jak poprawnie to fonetycznie brzmi. Ale to może być po prostu jakiś debil. Więc to ciężko jest stwierdzić. Mamy znowu, słuchajcie, sprawę z Mercedesem. Słuchajcie, witam, Mercedes aktualny. Tak. A czy pan na raty sprzeda? Bo ja mam tylko 1000 złotych, a resztę spłacę w ratach po 200 złotych. Okej, ale dobra, jeżeli ten Mercedes kosztuje 5 koła, to dobra, nie? Można jakąś umowę spisać czy coś. Nie jestem bankiem, to po pierwsze, a po drugie auto <laughs> kosztuje 50 tysięcy. Za tysiaka sugeruję rower. Czyli 49 tysięcy podzielić na 12. Nie, inaczej, Jezus, matematyka, halo. 49 tysięcy podzielić na 200, to by mu zajęło 245 miesięcy, tak? Ja dobrze to liczę? Czekaj, jak to policzyć?
A few moments.
Later.
To w 20 lat spłaci. Rowerem dzieci do szkoły nie zawiozę. <laughs> Okej. Moim Mercedesem też nie. Miłego życzę dnia. Jesteś cham bez serca i pewnie dzieci nie masz. Okej. Czyli to typowa jakaś matka, która po prostu chciała 20 lat spłacić Mercedesa i tyle. No nie rozumiesz? Nie rozumiesz? <laughs> Okej, mamy 3,5 tysiąca. Żelandor. Bardzo ładny żelandor, słuchajcie. Elegancki. Stary żelandor, mosiężny. Nie, mosiężny. Szkło uranowe. O Jezu, szkło uranowe? To ja bym chyba nie chciał tego żelandora mieć w domu, <laughs> bo bym skończył jak w Czarnobylu, człowieku. Waga około 16 kg, telefon. Nie wiem, kto by za 3,5 koła chciał kupić i też byś później cały zielony skończył jak ufoludek, montując ten żelandor cały. I słuchajcie, widzowie, tym żelandorem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo te materiały będą pojawiać się coraz częściej. Trzymajcie się. Siemano!